Cześć wszystkim, z tej strony Fs-real. Witajcie na nowym odcinku. W dzisiejszym odcinku, tak jak wczoraj na filmie mówiłem, będziemy dzisiaj mieli z, będziemy na strych tam belki wywozić i na skup pojedziemy. Wszystko tak chcę jak najszybciej zrobić, żeby, bo deszcz ma padać. Szybko tu pasy odpinamy. Trzeba dobrze pod-, podejść jakoś. Dobra, to z drugiej się odepnie, może będzie lepiej. Tak. I tak. Dobra. Trzymamy belki na ładowaczu, a my teraz tylko podnieść do przodu. Dobra. Jadymy. Pyk. Teraz do góry. Teraz troszkę nie widać, ale postaram się dobrze. Teraz. No jeszcze troszkę do góry. Do tyłu. Tak. I teraz do przodu. Wyszły widły? Wyszły, dobra. Tam później sobie te belki jeszcze podepcham. Ach, to ciężko się kręci troszkę, to mały garaż. A, to dobra, tu jednak chyba sobie cofnę. Hamuj, oj. Ciężko się hamuje tym luksusem. Teraz sobie cofniemy ładnie. O, i wstecznie. Złapiemy sobie te belki, co tutaj mamy. Oj, jedna belka mi spadła, a nawet chyba dwie. Jeju, no, lekka kraksa. Powolutku, szybciutko. Mam nadzieję, że tego wuja nie widział. Tego małego wypadku. No zdarza się niestety. Kurde mol, nie za łatwo się tu cofa. Dobra, się podniesie troszkę. Kurde mol. Ciężko wbić te widły. Dobra, bo tu nie mogę teraz nagrywać bardzo, bo tu ciężko się wbija trochę te widły. No bo może da radę, jednak podniesiemy sobie. Dobra, chyba się udało. Ledwo co się ta belka w ogóle trzyma, ale może da radę.
Dobra, oj, trochę podniosło Ursusa. To podnosimy sobie na maksa do góry. Tak na oko trzeba podjechać. Jak to wygląda? Dobra. Tak. Oj. Troszkę podepchałem. Zaraz. Zaraz, zaraz. Do, prz- do przodu troszkę, tak. I do tyłu. Czy to to, co chciałem uzyskać? Efekt? Nie. Ojej, oj, dobra, czekajcie, bo po drabinie tak nie wejdę z kamerką w jednej ręce. No już jestem, powolutku sobie ją odepchamy. Hop. To też się powolutku odepch- podepchamy i to też się powolutku odepcha. Yy, dobra, schodzimy teraz, to już raczej damy radę sobie zejść. Dobra. Teraz tylko podnieść jeszcze troszkę i na wstecznym podjechać. Teraz tak. I do przodu. Dobra, szybkie sprawdzando. Dobra, udało się. No dobra. Będziemy sobie szybciutko jeszcze pasy poodpinać. Dobra. I lecimy. Wsteczny. Pyk. Zmieszczę się? Zmieszczę się. Dobra. Tutaj trzeba będzie te belki tak złapać. Pyk. Do przodu. O, no i kaput. I następna belka mi spadła. Powolutku na wstecznym. Teraz chyba trzeba będzie zaryzykować. Spróbować jakoś tak tą belkę złapać. Dobra, udało się. O, od razu trochę przyczepy poniosłem. Dobra, powolutku teraz do garażu. No dobra, i te belki trochę sobie bardziej w tą stronę przesunę. Na V max. Oj. Oj. Dobra, do przodu. Udało się. Aha. <laughs> Dobra, trzeba cofnąć jednak jeszcze.
Dobra, zaraz. Dobra, już podczepiamy przyczepę, wszystkie kable. No i chyba lecimy już na skup. A trzeba zredukować trochę. Dobra, lecimy. Trochę mam do przejechania, to już widzimy się, gdy już dojadę. Dobra, już dojeżdżamy. Dwie przyczepki pełne, ma to muszę ściągnąć. To trochę takie na polach, no ale... O, a co to takie stoi? Chyba jakiś Deutz-Fahr. To jest tutaj taki skup zbóż. Deutz-Fahr jakiś. Dobra, ile tutaj ktoś tam stoi. Dobra, otwieramy sobie bramę. Palimy maszynę. Szybciutko zjeżdżamy drogi. A troszkę za wagę, żeby... Nie no. Trzeba musi stać na wadze. Dobra. Sprawdzamy, ile waży. Czekajcie. O, jaki ładny ten. Dobra, idziemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja tu przyjechałem sprzedać zboże.
Dzień dobry.
No, dzień dobry. <laughs> Dobra, lecimy. Podjeżdżamy sobie. Powoli. Tutaj, żeby wysypać. No to, no jaki stoi. Trzeba sobie dobrze tu podjechać. Żeby się parę razy tu nie ładować. Dobrze. Zaraz. Trzeba dobrze się ustawić. Dobra, widzimy się zaraz. Dobra, już jadę. Może mnie tam, gdzie trzeba wjechał. Kurde, mol.
Dobra, podjeżdżamy. Jeszcze troszkę. O, tak żeby ładnie było. No i sypiemy moje pieniążki. Zaraz. Zaraz. Może inaczej sobie podjedziemy. Zaraz inaczej sobie jednak podjadę. To się nawrócimy i sobie inaczej podjadę. Nie wiem, czy ja to wykręcę. Oj, dobra, tam będzie. Lekkie, szybkie nawracanie. Dobra, teraz już da radę wysypać raczej. Dobra, sypiemy. Się pieniążki sypią. <laughs> Dobra, do przodu podjeżdżamy. O, no i sypiemy. Dobra, idziemy sobie zobaczyć. A nie sypie się zaraz. O kurde. Dobra, musimy. Dobra, czekamy. Dzień dobry. Sypie się to. Dobra. Dobra. Jeszcze szybciutko lecimy sobie zobaczyć, ile teraz, ile teraz ile waży wszystko i już lecimy. Pieniądze powinny przyjść niedługo na konto. O, słuchajcie, trzeba idealnie się ustawić. Dobra, i już teraz wszystko waży.
Dzień dobry.
O, dobra. Lecimy. O, mamy tutaj czwary. Wyjedziemy sobie. Sobie szybciutko pójdziemy bramę zamknąć. Dobra, no i lecimy na gospodarstwo. Dobra, widzimy się, jak już dojadę. Dobra, już dojeżdżamy.
Długa trasa trochę mi zajęło, ale jeszcze nie pada, więc jest dobrze. Jest dobrze. Trochę nic niby nie widać. Antoniego nic nie widać, tylko trzydziestka stoi. Dobra. Mamy troszkę, mam, mamy już wywiezione zboże wszystko. Kurwa, nie zmieściłem się w bramie. Dobra, kręcić. Oj, nie wiem. Dobra. <laughs> Uno momento, zaraz się... Dobra, już lecimy jeszcze Antkowi oddam tą przyczepę, co mi Belgi nią zwiózł. Przyczepkiem się przejadę. I dobra, gdzieś mu ją tak odstawię. Mniej więcej, żebym miał tutaj ładnie jakoś. Żeby później było łatwo. Tak. No i lecimy na gospodarstwo. Sobie też przyczepę jakoś postawiłem, żeby było, nie przeszkadzało bardzo. Ursusik już sobie stoi. Dobra, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, nie wiem, subskrypcję, jeśli chcecie. Nie zmuszam, ale fajnie by było. Miałbym bardziej motywację do następnych filmów. Teraz w następnym filmie postaram się y, orać tamto pole lub, lub obkultywatorować. To chyba będzie tyle. Nie wiem, czy wszystkie pola na filmie obrobię, ale zobaczymy. No i na razie.